Cześć! Witam Was w kolejnym odcinku z Hodowli Królików. Dziś chciałbym przedstawić Wam wszystkie wykoty, które miały miejsce ostatnio w mojej hodowli oraz opowiedzieć kilka słów na temat wykotów, które jeszcze będą. Także dzisiaj nadal nie zajmiemy się sprawą tych króliczków, które Wam teraz prezentuję. Myślę, że w którymś z następnych odcinków na pewno. Także nic nie obiecuję, ponieważ dzisiaj zajmiemy się tematyką wykotów z hodowli. Zaraz również i do tej samiczki przejdziemy. U niej też jest kilka słów do opowiedzenia. Jak widzicie, teraz się myję, przygotowuję się, żeby pięknie przed kamerą wypaść. Tak, tak, o tobie mówię właśnie. Piękna samiczko. Ale to za moment. Może zaczniemy od najstarszego w tym momencie miotu, który znajduje się tutaj. I później będziemy szli miotami aż do najmłodszego, czyli do wykotu, który miało miejsce 3 dni temu właśnie u tej samiczki, o której mówiłem przed chwilą. Więc zacznę od tego, że na przełomie ostatnich 2 miesięcy, ponieważ biorę tutaj pod uwagę luty i marzec, no i jedna samiczka była dopuszczona jeszcze w styczniu, no to tak jakby na przełomie 3 miesięcy. Pokryłem u siebie w hodowli, oczywiście tym oto samczykiem, nieczystorasowym baranem, także będę tutaj to podkreślał. 9 samiczek, wykociło się obecnie 5 samiczek, ponieważ czekam na wykoty jeszcze 4. Tutaj mamy w prawej dolnej komorze samiczka, która ma termin na około 18-19 marca, czyli dzisiaj mamy 18, gdy to nagrywam. Samiczka już coś tam powoli zaczyna zbierać, także powinna się na przełomie dzisiaj, jutro wykocić. Oraz mamy tutaj samiczkę, która do wykotu ma jeszcze około tydzień, bo termin to jest 25 marca. Także jeszcze tutaj chwila jej została, ale jak widzicie, już posprzątałem, jest wszystko przygotowane. Oraz zostały jeszcze dwie samiczki, które siedzą w tamtej komorze. Może podejdę wam pokazać. Są to samiczki w tym miesiącu oddzielane od młodych. Tutaj jest, jak widzicie, ta samiczka była chyba dopuszczana na początku miesiąca, albo tak około pierwszego tygodnia marca. Oraz samiczkę barana. Udało mi się ją chyba wczoraj czy przedwczoraj samczykiem pokryć. Kilkakrotnie ją pokrył, także wykot powinno na pewno mieć. No, jeszcze tutaj mogę dodać, że jak widzicie, sianko leży na podłodze, ponieważ paśnik się w końcu po kilku latach rozleciał, a nie będę już go tam sklejał.
Bo klatka będzie szła do rozbiórki, także samiczce będę to sianko odkładał na bok, tylko teraz ona to wszystko wyciągnęła na środek. Zobaczę, jak ta sytuacja będzie wyglądała, to będę po prostu dawał mniejsze ilości, żeby tak z tym sianem nie robiła. Więc chyba z takich technicznych spraw opowiedziałem wszystko. Oczywiście wszystkie króliki w mojej hodowli są to króliki mieszańce. Jak widzieliście, są dwie samiczki barana oraz samczyk, lecz to są króliki nieczysto rasowe. Nie mają tam odpowiednich cech wzorcu rasy, więc będę to podkreślał, żebyście wiedzieli. Oraz obecnie w mojej hodowli nie ma żadnych królików na sprzedaż, więc również proszę o to nie pytać. Więc po tych wszystkich ogłoszeniach chyba mogę już przejść do zaprezentowania Wam młodych. Tutaj samiczka dostała sianko. Ogólnie przed chwilą karmiłem wszystkie króliki. Także tutaj również słomę dokładałem, ale jak widzicie, już jest narobione i ładnie samiczka tutaj. Ja muszę pochwalić wszystkie króliki, załatwiają się pod drzwiczkami wszystkie samiczki. A tam, gdzie młode przebywają w tyle klatki, mają sucho, nie ma żadnych odchodów, także mogą sobie tam grzecznie siedzieć. Jeszcze chciałbym dodać, że widzicie, spójrzcie, jaka grzeczna samiczka. Ja mógłbym teraz w tym momencie sprawdzić cały miot, pokazać wam wszystkie młode, a ona, jak widzicie, mnie nie atakuje, nic się nie dzieje, także za to muszę ją pochwalić. Tylko że jak widzicie, no mogłabyś się tutaj przesunąć. Jak widzicie, młodych mamy tutaj 4. W ostatnim odcinku mówiłem, że padł jeden i dzisiaj rano znów jednego z młodych stąd wyciągnąłem. Kurczę, to jest jakieś fatum nad tymi moimi hodowlami, miotami, ponieważ to już jest chyba trzeci, w którym sytuacja tak wygląda, że przez pierwsze 2 tygodnie, nawet i 3 od wykotu, młode pięknie się odchowują. Normalnie jest 100% odchowu przez pierwsze 3 tygodnie, a później co jakieś 2-3 dni wyciągam jednego młodego, po prostu martwego. Leżą w kupce, no i jeden się nie rusza, więc tak dzisiaj również jednego musiałem stąd zabrać. Zostało ich tutaj 4, no oczywiście liczymy na to, że te 4 zostaną. Odpukać, bo to ciężko by było, no miot był piękny. Piękny był miot, było 6 sztuk, bądź nawet 7, dokładnie to już nie pamiętam.
Tak, 7 było, bo odpadły dwa niebieskie i jeden czarny. A tutaj mamy 4. Młode już sobie powoli same, jak widzicie, zajadają. Tam samiczka im podsunęła ten kawałek buraka. Spacerują sobie, jak widzicie, powoli również się uszka jednemu z nich odwijają, ponieważ to po samczyku tym nieczystorasowym baranie, także tak może i również wychodzić. W sumie, jak widzieliście, nadepnęła na tego młodego. Może to było przyczyną, że co jakiś czas jeden młody po prostu nie przeżywa nocy. Jak rano przychodzę, to trzeba jednego z nich wyciągnąć. No kurczę, nie wiem. Dużo wam na ten temat powiedzieć nie mogę. Młode są z 22 lutego, także będą miały w przyszłym tygodniu miesiąc. Na razie się prezentują bardzo ładnie. Oprócz tych, które po prostu było ubytku z tego miotu, ale liczymy, że te pozostałe po prostu zostaną odchowane. Tak jak na przykład mieliśmy tutaj w tym miocie, było 8, jak widzicie zostało 3, ale ładnie na razie te 3 rosną, więc również liczę na to, że będzie z nimi wszystko w porządku. Kolejny miot, mamy tutaj samiczkę obok. Również jest ona bardzo spokojna, choć nie aż tak jak ta obok. Myśli, że nie jestem za bardzo przyjaźnie do niej nastawiony. Spójrzcie, ucieka ode mnie, nie chcę, żebym ją dotykał, ale mogę tutaj rękę włożyć do gniazda, ona nie będzie atakowała, spokojnie siedzi. Lecz myślę, że sobie ją stąd wyciągnę, żeby wam pokazać, jak tam młode wyglądają, ile ich jest. Młode sobie siedzą, nawet nie wychodzą, a one mają już z 3 tygodnie będą miały. Kurczę, dopiero przedwczoraj samiczka je odkryła, bądź one się tak odkryły. Ich tutaj powinno być 5. Ostatnio jak sprawdzałem, było 5 sztuk. Nie chcą wychodzić. Mamy oczywiście pięknego niebieskiego, młodego. Kurczę, uciekają ode mnie. Kolejny niebieski młody. Spójrzcie, jakie piękne kluseczki. I mamy 5 pięknych, grubych klusek. Spójrzcie, jakie młode. 5 niebieskich, a ty nie uciekaj. Chciałem ciebie zaprezentować. I spójrzcie, jaki piękny ten będzie. Brązowy, ma białe podwozie. O, jeszcze oczko ma nieotwarte. To zaraz spróbuję mu tam pomóc. I jak widzicie, uszka ma już od razu oklapnięte ten jeden niebieski. I pozostałe również. Ten drugi tutaj spaceruje mi po telefonie, bo się przewrócił. Ale od razu do gniazda. Oczywiście tak, chłodno im jest. Ale na razie z tym nie ma problemów. Siedzą sobie grzecznie. Tutaj myślę, że jeden młody był ubytku, lecz do końca nie pamiętam, ponieważ Od wykotu było ich tutaj 5, lecz wydaje mi się, że w dzień wykotu, gdy sprawdzałem, one były oczywiście nie do końca dobrze przykryte, więc musiałem to gniazdo delikatnie poprawić i wydawało mi się, że wtedy było ich 6. Lecz po prostu nie sprawdzałem tego dokładnie i mogłem się pomylić, więc tutaj prawdopodobnie mamy 100% odchów, jak na ten moment. Młode pięknie wyglądają, widzicie, tam zakopuje się, żeby było ciepło, samiczka je karmi, także tu nie ma nic z tym problemu. Zaraz samiczkę odłożymy z powrotem do komory i przejdziemy sprawdzić ten miot. Tutaj już samiczkę musimy sobie wyciągnąć, bo młode mają około 2 tygodni i jest ich tam kilka. Oczywiście są w końcu klatki, a to jest na trzecim piętrze, także będę musiał tam delikatnie do nich się dostać, więc samiczkę sobie stąd wyciągniemy. Oczywiście ona, tak jak poprzednie, nie zachowuje się agresywnie, spokojnie do mnie podchodzi. Choć również tak jak poprzednia sceptycznie jest nastawiona. O, tego słowa mi chyba brakowało. Woli tak się trzymać na uboczu, lecz mogę je tutaj na spokojnie karmić. Rękę włożę i się nic nie dzieje. Także tutaj wracamy z samiczką. Telefon trzeba zabrać. Wracamy z samiczką. Tę sobie wyciągamy i sprawdzamy ten miot. Jak widzicie, jesteśmy już w tej górnej komorze. Przy kolejnym wykocie, miocie. I jak widzicie, tutaj mamy same czarne młode. Już ładnie się pokryły sierścią. Jeszcze oczka są niepootwierane, ale mają na to czas. Ile was tutaj jest? 3 i 3. Tylko że ten jeden taki mniejszy, kurczę. Choć zobaczymy, może uda się samiczce go odchować. Więc mamy tutaj 6 sztuk. Tylko że miot... Spokojnie, nie bój się. Tylko że miot podczas wykotu liczył tych sztuk 9. Ale niestety w ostatnim czasie 3 młode stąd po prostu zabrałem, bo padły. No oczywiście trzeba wyciągać padnięte sztuki z gniazda, bo później jak zaczną się rozkładać, to może negatywnie wpływać na młode pozostałe w tym gnieździe. Ale jak widzimy, ładne kluseczki oprócz tego jednego mniejszego, choć i takie sytuacje bywały, że mniejsze króliczki również się odchowywały. Także no w porządku tutaj z tym miotem wszystko. Jak widzicie, tak młode się prezentują. I przejdziemy teraz do kolejnej klatki, w której jest wykot.
Kolejnym wykotem będzie miot tej samiczki. Wykociła się ona 13 marca w sobotę. Z początku gniazdo nie wyglądało za rewelacyjnie. Praktycznie go nie było. Trzeba było na spokojnie ten puch, który samiczka sobie wyrwała dookoła, zebrać, ułożyć w jeden kąt, dołożyć tam młode. Ale jak widzimy, słomy tam jest napakowane w tym momencie. Z całej komory samiczka zebrała to, co było, lecz dopiero 3 dni później i te młode zakryła. Od niedzieli chyba nie sprawdzałem, czy tam z młodymi wszystko w porządku, a dziś, gdy nagrywam ten filmik, mamy już czwartek, więc za moment się okaże, czy dba o te młode, czy tylko je po prostu zakopała, co? Jak widzimy, puchu tutaj trochę jest, lecz młode znajdują się tutaj. Może uda się nam do nich dostać. A tak, tutaj jest taka zagroda zrobiona, a młode są. Proszę bardzo. Jakie piękne będą miały ubarwienia. Mam nadzieję, że na kamerze widać wszystko bardzo dobrze. Sobie te młode teraz muszę wyciągnąć, żeby je przeliczyć i zobaczyć, czy na spodzie nie ma jakiegoś martwego młodego, którego by można było wyciągnąć. Sporo ich tutaj jest. Ostatnio ich nie liczyłem, także nie mogę wypowiedzieć się na temat liczby. Kurczę. Czwarty, piąty, szósty i siódmy tutaj został. Nie widzę, żeby był jakiś młody martwy w gnieździe. Także mamy młodych, ile tam było? 2, 4 i 4, tak? Mamy 8. Kurczę, bo już teraz sam nie wiem, czy dobrze policzyłem. Nie. Mamy 3 i 4, mamy 7 właśnie. Ale spójrzcie, jakie piękne będą miały ubarwienia, jak się nam tutaj odchylają, kurczę. Także trzeba sobie je odłożyć. Może jeszcze zdjęcie zrobię i za moment się widzimy poza komorą. Ja tutaj te młode odłożę, zakryję i wrócę z samiczką. Jak widzicie, samiczka już wróciła do komory. Teraz będzie mogła dalej się młodymi zajmować. Jak widzieliśmy, ma ona ich tutaj 7. Bardzo piękne umiaszczenie po matce.
Więc liczymy na to, że pięknie nam cały miot odchowa. Choć nie wiadomo jak wyjdzie. Zawsze to jest różnie w tej hodowli. Także teraz może kilka słów powiem na temat rękawiczek, ponieważ takie pytania się pojawiają i zapewne po tym jak zobaczyliście widzowie, że ja tę rękawiczkę na ręce mam, również pytania się będą pojawiały. Więc przy poprzednich sprawdzeniach miotów widzieliście, że rękawiczki nie miałem. Na poprzednich odcinkach tego typu również rękawiczka się nie pojawiała. Kiedyś na kanale się u mnie przewijało podczas sprawdzania wykotów, albo jej w ogóle nie było. Także powiem krótko. Warto stosować rękawiczki, ponieważ wtedy mamy większe prawdopodobieństwo, że samiczka młodych nie porzuci. Ponieważ my podczas sprawdzania wykotu, miotu, sprawdzamy gniazdo, po prostu zostawiamy swój zapach na młodych i samiczka po powrocie do komory może te młode odrzucić. Z teorii, ponieważ ja u siebie w hodowli nigdy takiego przypadku nie zaobserwowałem, lecz ludzie w internecie tego typu informacje piszą, więc ja polecałbym stosować to rozwiązanie. I jeszcze dodatkowo, mając rękawiczkę na dłoni, bądź nie mając, na przykład, czekajcie, bądź nie mając tej rękawiczki, warto pogłaskać samiczkę. Bardzo dobrze, dokładnie, wszystkimi palcami, żeby jej zapach przeszedł na naszą dłoń. Wtedy, gdy będziemy sprawdzać miot, po prostu nasz zapach z naszej dłoni nie będzie tak dominował, ponieważ wcześniej natarliśmy dłoń zapachem tej samiczki. Pytania o rękawiczki. Warto je stosować? Polecam. Ja nie stosuję, ryzykuję, tak, lecz nigdy żadna samiczka w mojej hodowli miotu nie odrzuciła, więc ta zasada trochę nijak się ma do życia codziennego, lecz ma trochę sensu. Więc warto rozpatrywać te przypadki, ponieważ no, ja zostawiam swój zapach na młodych i samiczka później może te młode odrzucić. Więc warto rękawiczkę stosować. Ja nie zawsze to robię. Na przykład teraz miałem braną, ponieważ są to niecałe około tygodnia mają młode życia. Także jeszcze tutaj chciałbym, żeby samiczka te młode do końca nam odchowała. A przy starszych młodych, no to już w ogóle się do tej zasady nie stosuje. Jeśli ktoś podejmie decyzję, że nie będzie stosował rękawiczek, nic się nie dzieje, lecz ja bym polecał zawsze podczas sprawdzania wykotu nacierać dłoń zapachem samiczki, głaskając ją po prostu. To ją również trochę uspokaja, jej zapach przychodzi na naszą dłoń, co jest dla obu stron na plus. Również co do sprawdzania wykotu.
Ja robię to u siebie około dzień, na drugi dzień po wykocie samiczki. Jeśli sytuacja tego wymaga, robię to w ten sam dzień, czyli gdy widzę, że na przykład samiczka się wykociła obok gniazda, które zbudowała, lub gniazdo jest nie do końca zbudowane, po prostu jest narwane puchu na całą komorę i w jednym miejscu leżą młode, no to trzeba oczywiście te gniazdo delikatnie odbudować, młode w nim umieścić i zakryć. Lecz gdy wszystko jest w porządku, bądź młode są w gnieździe delikatnie odkryte, zakrywamy i na drugi dzień trzeba sprawdzić, ile mamy sztuk i czy wszystkie żyją. Ponieważ wtedy przy kolejnych kontrolnych sprawdzeniach gniazda wiemy, że po wykocie było 7 sztuk, teraz mamy na przykład sztuk 5 i dwóch pozostałych nie ma w gnieździe. Więc pasowałoby je odszukać, bo przeważnie wtedy one są też na dnie tego gniazda, przykryte również przez pozostałe młode puchem, a gdy zaczną się rozkładać, to będzie niekorzystnie wpływało na pozostałe młode, więc trzeba takie martwe młode z gniazda wyrzucać, bądź również i po wykocie. Takie sytuacje się zdarzają, lecz głównie u mnie to wygląda, że po tygodniu po prostu najmłodsze, najmniejsze sztuki odpadają, no i trzeba je z tego gniazda usuwać. Więc pierwsze kontrolne sprawdzenie robię dzień po wykocie, gdy sytuacja tego wymaga, w tym samym dniu, a później 4 dni i około 1,5 tygodnia po wykocie. Rozgadałem się na ten temat, ponieważ ja nie opieram swojej wiedzy nie na książkach, tylko na własnych doświadczeniach, informacjach przeczytanych w internecie, doświadczeniach innych osób i z tego wszystkiego powstaje moja hodowla, którą prezentuję dla Was na odcineczkach. Tu widzicie, jak wszystko się prezentuje. Wtedy, kiedy młode padają, pokazuję, kiedy rodzi się ich więcej również. Jak do tego podchodzę, wszystko Wam opowiadam, staram się tłumaczyć jak najjaśniej, jak najlepszy, żeby przekaz był dla Was kierowany. Jeśli coś jest jeszcze niezrozumiałe, oczywiście proszę pisać w komentarzach bądź na fanpage na Facebooku, link w opisie. Tam również staram się w miarę swoich możliwości pomagać wszystkim, którzy się do mnie zwracają. Oczywiście nie we wszystkich tematach mogę się wypowiedzieć, bądź po prostu niektóre pytania, które zadajecie, można by było w 30 sekund odnaleźć na nich odpowiedź w przeglądarce internetowej wujku Google, więc również polecam tam sprawdzać, zanim się na przykład do mnie odezwiecie w takiej sprawie, ponieważ musicie uwierzyć, dostaję kilkadziesiąt wiadomości tygodniowo, co najmniej kilka dziennie, 2-3 osoby codziennie piszą, także wiecie, również muszę chwilę temu poświęcić, a odpisując na takie banalne zapytania, które moglibyście sami sobie sprawdzić w internecie, no jest raczej niekorzystne dla obu ze stron. Także samiczkę już ciebie zostawiam, bo tak cię wygłaskałem, że ho ho. Teraz nic nie będziesz robiła, tylko będziesz sobie odpoczywała po takim głaskaniu. Więc większość miotów została zaprezentowana. Widzieliśmy już razem wszyscy 5, 4, o 4, bo teraz będzie piąty od tej samiczki. Lecz ona co? Zrobiła nam psikusa. Ponieważ na kiedy ta samiczka? Na 15 miała termin. Wykociła się 16, no ale to jest normalne. Tylko że gniazdo nie było zbudowane do końca, narwane było troszeczkę puchu do kąta. Ładnie samiczka się wykociła w ten puch, który miała, lecz młode były odkryte. Ja zakryłem je co najmniej 4 razy i później były znów przez nią odkrywane. Dołożyłem słomy, znów je zakryłem. Jakoś ich już nie odkryła, lecz jeszcze wieczorem po 20 tutaj przyszedłem do hodowli i co ujrzałem? Młodego na środku, który był do połowy już zjedzony. Taka to dobra z niej matka. Choć nie wiadomo, bo mamy dzisiaj już 18. Mamy już godzinę po 16, a samiczka wykociła się z rana 16, więc już 2 dni minęły od tego wykotu. Sprawdzimy sobie, jak tam wszystko wygląda, czy aby na pewno są młode karmione i czy w ogóle tam jeszcze są. Bo tak jak mówię, jeden młody został znaleziony martwy, zjedzony przez tę matkę do połowy, bo drugą połowę zdążyłem jej zabrać. Ale cwaniaczka, cwaniara. Kurczę, słowa mi się mieszają. Dykcja się chyba pogorszyła. A ludzie piszą. Za dużo mówię na tych filmikach, a najwidoczniej mówię za mało. Bo jakość przekazywanych informacji i słów, które wychodzą z moich ust, nie jest zbyt wysoka. Czyż nie, samiczko? Hmm? Przełożymy sobie ciebie do innej komory. Tutaj nawet w miarę wszystko widać. Słońce mamy za plecami, także oświetla środek tej komory. I sprawdźmy, jak tutaj sytuacja wygląda. O, nawet ta ilość puchu tak jakby się zwiększyła. Tutaj sobie zobaczymy. No młode mają 2 dni, także nie są za duże, ale sprawdźmy sobie, ile ich tutaj jest, żebyśmy wiedzieli na przyszłość. I oczywiście trzeba jeszcze wziąć pod uwagę to, że jeden został przez samiczkę zjedzony. Kurczę, dużo puchu mi się wyciągnęło. I tutaj jest jeden jeszcze jaśniejszy. I to było na tyle. Mamy tutaj ich 4, więcej nie ma. Tak jeszcze ten puch sprawdzam i mamy tutaj ten jeden jaśniejszy, który był. I tutaj 3 te kluseczki. Także młodych w miocie najwidoczniej było 5, choć nie wiadomo. Bo ja widziałem, że jednego samiczka zjadła, a mogła ona wcześniej dokonać takiego aktu również na kilku innych. No, lecz liczymy na to, że to był tylko jednorazowy wybryk. No, młode nie wyglądają źle. Myślę, że samiczka je ładnie odchowa. Już tutaj nie przeszkadzamy. Zakrywamy młode, wracamy z samiczką i będziemy kończyli ten odcineczek, bo wyszedł dość długi z tego co widzę. A co tu się dzieje? Ktoś nam uciekł z klatki. Pozwoliłem sobie tej komory, do której samiczkę przyniosłem, nie zamknąć. I spójrzcie. Jednak cwaniara uciekła. Wyszła tutaj z tamtej klatki i przybiegła tutaj do nas. Zajmij się teraz spokojnie młodymi, już się nie będziemy tutaj przeszkadzali. Wszystkie króliczki ładnie nakarmione, także sobie teraz mogą pokarm pobierać. O kurczę, spójrzcie, co tu się dzieje. Wiatr się zerwał. Czarne chmury nad nami. Piosenka taka śmieszna. Jak widzicie, na horyzoncie ciemno. Także zaraz jakaś burza śnieżna nas nastąpi, bo raczej nie będzie padał deszcz. Ale my już skończyliśmy ten odcineczek. Króliki dostały słomy, także chłodno im być nie powinno. I myślę, że to by było na tyle. Wszystkie informacje, które chciałem wam przekazać, zostały zawarte, mioty zaprezentowane, sytuacja przedstawiona. Także w razie jakichś zapytań bądź wątpliwości, proszę kierować je do komentarzy pod tym filmikiem bądź na fanpage na Facebooku. Link w opisie. Do zobaczenia, cześć! A tutaj? Co to za kawaler? A, rośniesz jak na drożdżach, gościu. Co, chciałbyś wyjść? Nie no, nie ma spacerów. Spójrzcie, jaki piękny.